Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest środa. Ja właśnie przyjechałam po Jaśka i później idziemy do fryzjera, bo Jaśka trzeba już obciąć, więc umówiłam go dzisiaj zaraz po lekcjach do fryzjera, więc później od razu idziemy. I ym, ja w ogóle mnie chyba coś łapie, źle się czuję, boli mnie w ogóle wszystko, <laughs> wszystko mnie boli, masakra. Dzisiaj się obudziłam, tak jeszcze było ok. Zawiozłam dzieciaki i tak wróciłam i takie jakieś osłabienie w ogóle, masakra. I, i zaczęło mnie boleć wszystko i zaczęłam się jakoś tak słabo czuć i gardło mnie boli, kaszel mnie męczy trochę. Także nie wiem, czy mi się <clears throat> nie rozwija jakaś infekcja, ale też właśnie ym, z moimi włosami mam taki problem. Wczoraj kupiłam sobie właśnie taką wcierkę jeszcze, bo to już zauważyłam jakiś czas temu, że strasznie mi lecą i w ogóle mam ich strasznie, strasznie mało. Jak sobie ym, splotłam na warkocz, to miałam taki cieniutki warkocz jak palec, dosłownie taki cieniutki. I jeszcze mi ciągle wypadają te włosy, więc ich jest naprawdę mało. I jak tak dalej pójdzie, to za niedługo nic mi nie zostanie na głowie. Dzwoniłam, żeby umówić się na konsultację trychologiczną, ale się nie dodzwoniłam i nikt stamtąd też do mnie nie oddzwaniał, więc pomyślałam sobie, że zadziałam najpierw na własną rękę i kupiłam sobie tabletki właśnie takie na włosy z różnymi witaminami i tą wcierkę właśnie taką. No i zobaczymy, dam sobie czas do końca roku, będę brać te tabletki, witaminy, będę używać tych wcierek jakichś. Widziałam, że są szampony jakieś trychologiczne, więc też może sobie taki szampon trychologiczny kupię. Widziałam też, że są jakieś peelingi i czytałam na ten temat, więc też czytałam, że te, te peelingi też są dobre właśnie takie na porost włosów. Więc no, dam sobie czas do końca roku i zobaczę, jak to będzie wyglądać. Jeśli będzie poprawa, to super, to dalej będę stosować taką domową kurację, a jeśli nie, no to będę musiała się umówić właśnie na tą konsultację trychologiczną, bo <laughs> nie chcę stracić wszystkich włosów, a jest ich naprawdę tak mało i one są w tak słabej kondycji, że już nie wiem, co mam robić. Nawet nie wiem, jak mam je ym, związywać, nie wiem, jak je mam robić fryzury, bo co bym nie zrobiła, to widać, że one są po prostu takie brzydkie, zniszczone i jest ich tak mało, że no wstyd po prostu, jest mi wstyd chodzić. Ym, pokazywać się po prostu. To jest naprawdę, zaczyna to być dla mnie dużym problemem. Nie wiem od czego, nie wiem, z czego się to wzięło, nie wiem, czy to po prostu jest reakcja na stres, czy co, bo wiecie, no mimo, że ja jakoś tak nie pracuję na co dzień, tylko pracuję dorywczo z dzieciakami, no to i tak mam gdzieś strasznie dużo tych spraw do ogarnięcia. Tutaj szkoła, przedszkole, druga szkoła, gdzieś tam jeszcze jest po drodze ta praca, gdzieś tam jeszcze po drodze jest dom, jakieś obowiązki domowe, jeszcze dochodzą jakieś tam problemy, bo wiadomo, że każdy z nas ma jakiś tam problem, więc dochodzą jakieś problemy, później odbija się to właśnie na tym, że ja kiepsko śpię, gdzieś tam może nie do końca dojem, To ten kiepski sen czasem jest tak, że już po prostu na przykład od drugiej w nocy nie śpię w ogóle, <clears throat> więc zazwyczaj śpię jakieś trzy cztery godzinki i może to też ma wpływ na to później, że te włosy mi tak lecą, ten organizm jest taki po prostu wyniszczony i nie wiem, co mam zrobić. Więc jeśli macie jakieś, um, więc jeśli macie jakieś rozwiązanie na to albo jakieś propozycje, to byłabym Wam ogromnie wdzięczna. Um, jeśli napiszecie po prostu w komentarzach, jak sobie z tym radzić i jak poprawić właśnie taki ogólny stan swój, um, swojego organizmu. I ja lecę po Jaśka. Dobra, mam już, odebrałam już Jaśka i lecimy tutaj już do tego fryzjera. Już wyszliśmy od fryzjera. Teraz tutaj mam takiego gościa przystojnego. Gościu jest po prostu klasa. Tutaj poobcinany pięknie, elegancko. Tutaj pani jeszcze nam dała żel, żeby to pięknie jakoś wyglądało. Tutaj mamy zygzaka. Tutaj mamy o, pyk. Jasiek, no trzymaj tą głowę prosto. Tu mamy, żeby było ekstra modnie. Zobaczcie, jaki tutaj jest mężczyzna. Idziemy jeszcze teraz do piekarni po coś słodkiego i po Julę.
Show me that don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me that so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my
My już właśnie przyjechaliśmy pod szkołę od Jaśka, wszyscy w pełnym komplecie, całą trójką. Zaraz idziemy zaprowadzić Jaśka. Jasiu dzisiaj idzie do muzeum na warsztaty. Nie chce iść.
Łe!
<laughs> Nie chce iść, ale kończy już o jedenastej piętnaście, więc w sumie w szkole będzie tylko trzy godziny.
Nie. Familia godzin.
Nie milion godzin, tylko trzy godziny. Później jedziemy zawieźć dziewczyny. Jejka dzisiaj niestety do szesnastej.
Dyle i dule.
Tyle i dule.
Ej, nie krzycz mi do ucha.
Tyle i dule.
I dzisiaj już czwarteczek, jutro piątunio i weekendzik zaczynamy, a u nas w weekend na rynku jest festiwal czekolady i słodkości, więc wybieramy się po coś pysznego i słodkiego. Zawieźliśmy już dziewczyny do szkoły, do przedszkola i z Jaśkiem jeszcze teraz czekamy, bo Jasiek dzisiaj ym, idzie na wycieczkę z okazji Dnia Turysty i y, zaczyna się troszkę później, bo od razu właśnie idą na wycieczkę, więc mają na dziewiątą.
Jestem villagerem.
Mają na dziewiątą. Ale przyjechaliśmy już od razu pod szkołę, żeby nie jeździć do domu i z powrotem, bo to szkoda czasu. Ym, idziemy teraz jeszcze do Żabki na jakieś małe zakupy, żeby sobie wziął jeszcze jakieś jedzonko i wracamy. Jasiek poszedł na tą wycieczkę, ja jeszcze przyjechałam tutaj szybko na zakupy, bo chcę kupić ym, im już jakieś opaski na głowę albo jakieś takie cieniutkie czapki czy coś, bo rano jak wychodzimy, to jest zimno i dzisiaj było zimno, Jasiek dzisiaj szedł, to po prostu było widać, że no chłodno jest, już miał kaptur założony, ale i tak lepiej by było, gdyby miał jakąś czapeczkę albo chociaż jakąś taką opaseczkę na uszy, więc przyjechałam, żeby kupić im coś, bo nie mają nic takiego, z wszystkiego powyrastali, więc idę im teraz zrobić zakupy. Ym, I idę jeszcze też do apteki, bo muszę jeszcze witaminy jakieś kupić, a później jestem umówiona z dziewczynami na kawkę, no a później już dzieciaki będą do odbioru powoli, także dzisiaj mam taki fajny piąteczek i początek tygodnia, i początek tygodnia, Jezu, i początek weekendu. Dobra, kupiłam dla dzieciaków te czapki, dla maluchów nie było żadnych takich opasek, a szkoda, bo chciałam opaski im kupić, no ale nie było, więc wzięłam takie cienkie czapeczki w Pepco za piętnaście złotych. Ym, Julka chyba, właśnie mi się przypomniało, że chyba ma w domu właśnie taką różową, ale nie wiem, czy jej będzie jeszcze pasować. Chciałabym jeszcze coś dla Lilki, ale ona też ma taką granatową opaskę jak coś, bo ona nie będzie chciała takiej czapki cienkiej już ubrać na pewno. Ale ona gdzieś miała taką granatową opaskę, muszę ją po prostu poszukać. I wzięłam jeszcze dla Julki tutaj w, w H and M spodnie, takie leginsy cieplejsze, takie ocieplane, bo ona ma wszystkie takie cienkie, a teraz już jest zimno, żeby w takich cienkich chodzić. Tym bardziej, no jak wychodzimy rano, to jest po prostu zimno, a nie chcę, żeby mi się rozchorowali, bo jak mi się rozchorują, to już później pójdzie lawinowo wszystko jeden za drugim, więc chcę jak najdłużej po prostu utrzymać ich w zdrowiu. I teraz jadę z dziewczynami na kawę, a później jeszcze po południu, jak będę w domu, to pokażę Wam, ym, pokażę Wam tą multivitaminę, którą ostatnio kupiłam w pasiece Sadowskich, ym, bo fajna jest i dzieciaki chętnie nawet ją piją, bo ona smakuje tak jak ten soczek multiwitamina, tylko bez cukru, nie jest to takie słodkie, tylko bardziej takie troszkę kwaskowate, ale rozcieńczam to im z wodą i piją to. Natomiast Julka woli nierozcieńczone, po prostu na łyżce bierze, bardziej jej to podchodzi.
Ale ogólnie to super, bo ja się troszkę martwiłam, że ten pyłek będzie widoczny i oni nie będą chcieli tego pić, bo będą widzieć, że tam pływają jakieś farfocle. Ale nie, jest to po prostu, wygląda jak sok. Jak roz-, wygląda i smakuje jak rozcieńczony sok multiwitamina, także bardzo polecam. Jedyna wada tego produktu <laughs> to jest taka, że to jest małe, bo ma pięćset mililitrów. No małe, nie małe. No u nas jak trójka dzieci bierze, no to nam to pięćset mililitrów wykończy się raz, dwa. I już właśnie myślę o tym, że za niedługo będę musiała domówić kolejną butelkę. Ym, I jeszcze dodatkowo zamówiłam im ym, z Mother Protect, czy jakoś tak, ym, witaminę D i K. Też właśnie takie suplementy. I była w ogóle super promocja, bo ym, zamówiłam jeden, a drugi tak jakby dostałam gratis, ale nie wiem, jaka jest ta pojemność tego drugiego, więc jak tylko mi przyjdzie paczka, to też Wam pokażę. I fajnie, no bo praktycznie za osiemdziesiąt złotych mam dwie buteleczki witamin, plus jeszcze dodatkowo jakiś kolagen do picia, ale jedna saszetka. No ale zawsze to jest jakiś gratis ym, i według mnie się opłacało, więc wzięłam to. Widzę, że jest w drodze przesyłka, ale chyba nie będzie dzisiaj dostarczona, więc jak już to najwyżej w kolejnym vlogu Wam pokażę, a teraz jedziemy na kawkę. I jeszcze na zakończenie tego vloga pokażę Wam, jak robię właśnie tą multiwitaminę dla dzieciaków. Tutaj mam sto mililitrów wody i tutaj jest właśnie ta multiwitamina Miodziś. Za każdym razem trzeba to wstrząsnąć, żeby się to dobrze wymieszało. I teraz w tej wodzie rozpuszczamy jedną łyżkę. Dzieci do dziewięciu lat, od trzech do dziewięciu lat jedna łyżka, a starsze ym, dwie łyżki. No i tutaj po prostu wlewamy, mieszamy. I tak to wygląda. Jak typowy soczek, jak multiwitamina. Tutaj nie ma żadnych farfocli, nic tutaj nie pływa. W smaku jest dobre. Nie jest słodkie, jest takie troszkę kwaskowate. Smakuje jak po prostu rozcieńczony soczek multiwitamina, taki, który można kupić w sklepie. I jeszcze przy okazji odebrałam już też tą przesyłkę z Mother's Protect i też właśnie otworzymy i pokażę Wam, jak wygląda, jak te witaminki właśnie kolejne, które zamówiłam do dzieciaków. O. I tutaj mamy D plus K. I tak jak mówiłam wcześniej, była akurat taka promocja, że drugie było praktycznie gratis. I tutaj jeszcze dostałam taką jedną saszetkę i jest to kolagen dla urody. I dwie takie buteleczki w cenie jednej. I to są, jest to witamina D trzy plus K dwa dla dzieci. Już pokażę, jak to wygląda.
I jest to po prostu taka buteleczka i tutaj jest dziesięć mililitrów. Nie wiem, jakie jest dawkowanie, bo jeszcze nie sprawdzałam. I to jest właśnie taka buteleczka z takim aplikatorem. Więc myślę, że fajna właśnie, ym, fajna okazja, bo ten mieliśmy gratis. I to tyle w dzisiejszym vlogu i po weekendzie pojawi się kolejny, ym, bo planuję w weekend pojechać na ten festiwal czekolady i chciałabym tam też nagrać krótkiego vloga, a później już zaczynamy vlogtobery, także ym, zapraszam Was do subskrybowania kanału i do usłyszenia w kolejnym vlogu.